Jak wyglądam? Co się stało? Postaramy się o dzieci. Wierzysz w sny, doktorze? Teraz to już wiem, że nie. Nigdy się pan doktor o nikogo nie martwił? Moment. Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie cię wypuszczą. Weźmiemy cichy ślub. Bez żadnej pompy, po co nam to? Postaramy się o dzieci.
Nie.
Rafał. Rafał.
Odczep się. Czego ty ode mnie chcesz?
Myślałam... Myślałam, że tego samego co ty.
Ja chcę, żeby wszyscy dali święty spokój, rozumiesz? Odczep się ode mnie, zostaw mnie w spokoju, rozumiesz? Co do ciebie mówię?
Co pan robi? Proszę się uspokoić! Wszystko w porządku?
Spodziewałam się tego. Całe miasto wie o tobie i tej zdzirze.
Nie wiem, o kim mówisz, a jeśli mówisz o Karolinie, bo chyba o niej, to nie wiem. To jest znajoma przewodniczącego komisji wyborczej, znam ją, znam ją, nie wiem, od niedawna widziałem ją raz na lunchu, dwa razy może.
Tak, dwa razy na lunchu, tak?
Tak, dwa razy.
Kochanie, czy ty myślisz, że jestem głupia?
Nie, no skąd?
Słoneczko, powiedz mi, czy ja jestem ślepa?
Poczekaj. <laughs> Nie, nie, chyba nie.
Wiesz co? Ja wiem o tobie i Karolinie już od roku. Czasem łapię się na myśli. Chcę mieć to dziecko, żeby ratować związek. Tak chyba nie powinno się robić.
A ty masz y, wiarę i nadzieję?
Dwadzieścia jeden lat słyszę jedno i to samo. Musisz być dobrej myśli. Istnieje szansa, że będziesz widział i inne tego typu gówno. I tak właśnie o tym myślę, że to gówno.
A pani ciągle tutaj.
Czekam, aż ktoś mi powie, co się z nim dzieje. To ten ból brzucha go tak zmienił?
Zmienił?
Jego zachowanie.
Wie pani co, ja nie jestem specjalistą od psychiki, raczej leczę ciało.
Wie pan, ja wiedziałam, dokąd jedzie, że to nie wakacje, ale mąż koleżanki był w Iraku, wrócił i wszystko z nim w porządku. Zbudowali dom, założyli rodzinę.
Niech pani jedzie do domu odpocząć.
Nigdy się pan doktor o nikogo nie martwił?
Jak ma pani na imię?
Iwona. Chyba pospieszyłam się z wyjęciem tej wkładki.
Poczekaj, spokojnie. Co się stało?
Czekałam na mojego narzeczonego pół roku. Pojechał do Afganistanu, żeby zarobić na nasz ślub. Wyobrażałam sobie, jak to będzie, jak wróci. Jak urodzą się nam dzieci. Będziemy prawdziwą rodziną.
Uważasz, że dziecko to jest dobry pomysł? Teraz?
No, teraz to już wiem, że nie. To co myślisz, jak tak na mnie patrzysz?